Współczesne życie może być bardzo stresujące. Poradzenie sobie z pracą, finansami, domem, rodziną, bądź nawet związkami, a zwłaszcza teraz w kryzysie związanym z utrzymaniem może to być bardzo widoczne. Powszechnie uważa się, że palenie może nas zrelaksować i obniżyć nasz poziom stresu. Natomiast jest to błędne koło. Palenie papierosów powoduje burzę chemiczną w naszym mózgu, co prowadzi do uzależnienia. To uzależnienie odbija się na naszym organizmie poprzez poddenerwowanie, poprzez stres, poprzez oczekiwanie tego czasu między jednym papierosem a drugim papierosem. To złe myślenie, że papieros tak naprawdę obniża nasz poziom stresu. Rzeczywiście może takie być uczucie, ale to trwa tylko kilka sekund bądź kilka minut, a prawdziwy korzeń naszego stresu nie jest rozwiązany. W rzeczywistości to właśnie skutki palenia powodują, że nasz poziom stresu rośnie. A jak sobie z tym radzić? Ważne jest, aby pomyśleć, co tak naprawdę przysparza nas o ten poziom stresu i poddenerwowania. Czy są jakieś sposoby, którymi można zaradzić? Czy może warto zacząć chodzić na siłownię, biegać, podejmować aktywność fizyczną, która znacznie obniży nam ten poziom stresu? Czy mamy rodzinę, przyjaciół, które może nam pomóc w tym procesie? Wiele serwisów, takich jak NHS England albo Stop Smoking London, oferują wsparcie psychologiczne. Jesteśmy tutaj dla Ciebie. Badania naukowe wykazują, że przy rzuceniu palenia tak naprawdę Twój poziom stresu i lęku znacznie się obniży, a Twoje samopoczucie poprawi się.